Powiedzmy to sobie wprost, rankedy uratowały Warzone dwa. Pewnie wielu z was się ze mną nie zgodzi, ale ja nie zamierzam udawać. Już dawno, dawno nie miałem czegoś takiego, że wstając rano mam dosłownie ochotę pograć w Warzone dwa, a to właśnie spowodowały u mnie rankedy. W dzisiejszym więc materiale pokażę wam metę na rankedy, najbardziej uniwersalny zestaw broni, z którym śmiało możecie na rankedach rywalizować. Zobaczycie też przykładowy mecz z rankedów, żeby mniej więcej zrozumieć, jak bardzo różną, różnią się mecze w tym trybie względem meczów publicznych. No a koniec końców ja jestem oczywiście Goldzor i zapraszam was na materiał o rankedach, o trybie, który uratował Warzone dwa. I naprawdę nie mówię tego na wyrost, nie mówię tego na wyrost, nie mówię tego tutaj, że tak powiem, na siłę. Nikt mi za to nie płaci, ja tak po prostu uważam. Rankedy, nie wiem czemu byłem w innym, w innym, e, na innym ekranie, uratowały Warzone dwa. Dalej jest im daleko od tego, jak chciałbym, żeby dokładnie te rankedy wyglądały, ale nawet taka forma podstawowa rankedów, która bardzo niewiele względem zasad różni się od y, zwykłych meczów publicznych, powoduje, że po prostu jest sens i cel w tej grze, a to pokazuje, że bardzo niewiele było potrzeba, żeby społeczność po prostu od nowa zakochała się w Call of Duty Warzone dwa. Jeżeli chodzi o zestaw, o którym wspominałem na wstępie, zestaw, który wam polecam na rankedy, jest to zestaw doskonale wam znany, przynajmniej e, powinien być znany, bo to właśnie z tym zestawem biega się już tak naprawdę od dobrych kilku tygodni i pomimo nerfów na I S O, to właśnie I S O jest według mnie najlepszym użytkiem na daleko. Na rankedach jest po prostu najprostszy w kontroli względem tego, jakie zadaje obrażenia. Mamy czterdziestopięcionabojowy magazynek, mamy F T A Gripper pięćdziesiąt sześć pod lufą, mamy również Harbinger D dwadzieścia wylot lufy, mamy Fielder T pięćdziesiąt jako lufę i mamy celownik I M O P V cztery. Do tego, moi drodzy, M P pięć, M P pięć, która została lekko skorygowana przeze mnie względem tego, czym grałem na meczach publicznych, bo jest ona według mnie bardziej, e, bardziej taka dostosowana pod po prostu sytuację, w której z tej M P pięć korzystamy i potrzebujemy na maksa kontrolę odrzutu i mobilność na tych rankedach, żeby po prostu te strzały trafiać. czterdziestonabojowy magazynek, lufa Falcon dwieście dwadzieścia sześć milimetrów, laser V L K L Z R siedem miliwatów, kolba Mir Recoil pięćdziesiąt sześć, do tego Lachmann T C G dziesięć. Zastanawiacie się więc, skąd ja mam tuning na tych broniach z rankedów? Ano, przychodzę do Was z informacją, że tuning jak najbardziej można używać na rankedach, tylko musicie sobie stworzyć tuning na meczach publicznych, zapisać taki schemat, a następnie z tego ten zapisany schemat użyć na rankedach. Nie będziecie mogli sobie tuningu robić w, me-, w menu rankedowym, że tak powiem. Tutaj macie więc tuning mojego I S O.
I tutaj macie tuning mojej M P pięć. Pokazuję wam to i przypominam, żebyście sobie ten tuning zrobili, zapisali schemat, bo tuning naprawdę potrafi z broni wycisnąć te dodatkowe soki. Jak widzicie po mojej randze, po mojej dywizji, ja mimo że te rankedy naprawdę, naprawdę kocham, nie poświęciłem im jeszcze tyle czasu, ile bym chciał. Powolutku zmierzam do przodu, do tego celu, przynajmniej gdzieś tam w teorii powalczenia na tych najwyższych dywizjach jak Opal i później Top dwieście pięćdziesiąt. Na razie Gold trzy. Dzisiaj powinienem na streamie wieczorem wyjść z tego Golda trzy. Raczej jest to pewne, bo każdy mecz tak naprawdę to jest progres, więc zależy w chwili obecnej ten progres tylko od tego, ile czasu rankedom poświęcę. Problemy uznaję, że zaczną się gdzieś mniej więcej od dywizji Diament dwa trzy. Wtedy już naprawdę będzie trzeba w każdym meczu wyciskać e, maksa. E, no a takie już naprawdę stricte poty to będzie e, Crimson oraz oczywiście ewentualnie Opal. Tymczasem zapraszam Was na mecz, gdzie zobaczycie, jak ważne są szczegóły w meczu rankingowym. Mecz, w którym końcówka jest tak intensywna, że głowa mała. Dajcie znać, co wy sądzicie o rankedach, jaką macie obecnie dywizję. Ja zapraszam Was do oglądania i dziękuję z góry za łapki w górę, które pomogą w rozwoju tego kanału. Miłego oglądania. Siemka Karolo, witam.
Tutaj. Tam są. Kurwa, jakie klocki bronie mam. Sklep mam jak coś.
Mhm, nice.
Dobra, będziemy mieli na loady.
Chłop przede mną, tutaj.
Widziałem. Masz plejta?
Mam.
Przebiega na ulicę. Ja na drugą stronę ulicy, kurwa. Ja to rzucam na dach sklep i chodźcie, może zrobimy loady.
Dobra.
Mhm.
O.
Będę tylko szedł do ciebie.
Ja ci idę na dach.
Ty, bo ja nie, nie przebiję do was chyba. Próbuję.
Cielo, on cofnął, on cofnął.
No.
Tak, on wchodzi na tam jeszcze tam pomarańczowy.
Kurwa, nalot.
E, nalot, nalot.
A nie wyjebał.
Ja wszedłem na topa tutaj, na Marku.
Ja pierdolę.
Kurwa, następny nalot.
Skąd to kurwa ma?
Rzucam ci hajs od razu, masz.
Mam tu trochę kasy.
Nad nami, nad nami. Leży, leży.
Ale jest huge. Surfuje się.
Mhm. Idę z tobą, idę z tobą, tylko nie mam kewów.
Tak.
Zablokowałem się na czymś.
Dead, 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 chill.
Ostatni został.
Podna... Na zrzucie, na zrzucie.
Dead.
Brawo, zajebiście. <clears throat>
No, no ten, no bez jeszcze.
Weź kupę.
Skrzynię z kewami byście kupili jeszcze.
Kurwa, na sajdzie nikogo nie ma, co jest? Jest, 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 gościu pokazało.
A, to jest lotnik.
A, to jest lotek, chuj z nim.
On leci, on leci chyba, nie? Wisi sam. Spada, spada, nie pikuj mnie.
Ja, on pikuje, pikuje w dół. Ja pierdolę, jak jestem miękki, nie?
Bez shielda, bez shielda jest. Będzie z dupcą do przodu sto procent. Prawo gdzieś.
Da, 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 prawo, no. On górę będzie grać gdzieś u ciebie chyba. Ta jest nad nami.
Nice.
Demon.
Jezu, kurwa, demon. Demon prędkości chyba.
Demon ucieczki. Przy, u mnie są.
Więcej?
To tu zjeby.
E, nie, nie. Jednego słyszałem na razie.
Sklep idzie. Tu jest Wick. W czerwonym. Nice.
Nice. Ale to są, to są ci z tego, gdzie lądowaliśmy.
A. To jest tam jakiś... Tu są.
No, na ląduję.
Na których lecimy? Na lewo? Dobra.
Lewo, no. Bottom jest. Przede mną. Linkę krosuje.
Weźcie linkę za
U mnie jest typ. Falcon głowa.
A na kulkę. Nice. Tamten kresował na linkę jeszcze gdzieś, gdzieś trak jest teraz.
Tak jest. Linkę będzie brać.
E.
Ja no nie chcę, nie, nie patrzcie linkę.
Pokawa.
Nice, nice. Zajebiście.
Motorowa płynie na uwagę.
Tu jest.
Wysiadł, wysiadł tej motorowej.
Na mnie.
Chyba ja też mam typa.
I w domku mam.
Dopalam, dopalam tego.
Kurwa. Nalot jakiś.
Leży, leży jeden.
Jak przez dziurkę od klucza.
Jeszcze dwóch.
Drugi w wodzie jest.
E, tutaj jeszcze są chłopy, na lewo.
Sektorze.
Bijemy z tej wody. Tu jest, mala, mala.
Tak.
Woda weak, dead. Jeszcze snajper.
Tego z wody spalone, czy co?
Y.
Nie wiem. Nie chyba.
Tutaj, tutaj chłop przede mną ucieka, gdzieś w głąb, nie wiem gdzie on jest.
Tam jest. Nice.
Tu przede mną dalej ten chłop.
Mm. To chyba snajperzy w ogóle byli.
Ucieka, ucieka, przed budynkiem jest. W budynku teraz.
Okej. Kurwa.
Dobra, leży.
Nice. Zajebista giera jest ogólnie, nie?
Nie będzie do góry szedł? Jest tutaj, przede mną.
Jest.
Leży. Dobijcie se go. I prawo jeszcze gdzieś u mnie na dole.
Znaczy podnoście.
Zabij go po prostu.
Jeszcze mnie zabił z prawej. Snajper chyba jakiś to jest. Nie wiem, czy to jest. Jest pod mostem w ogóle chyba. Nice. Nie wiem, czy pod mostem nie było jednego. Tak, to się wydawać.
Dobiliście tego mojego? Bo ja fraga nie dostałem.
Ta, ta, ta.
A ja go dobrze się podniósł chyba.
To jest. Nie mogę. O.
Ten chłop cię nie dobił w ogóle, nie? Insta.
Jakiś cud, kurwa.
Mamy jeszcze ława? Nie mamy, nie?
Nie, ja, ja...
No.
Nie, mam, sorry, mam. Mam uławę.
Jest podobne to było? Do tego nic.
Przed nami!
Ten snajper, no. Precision. Jestem dead. Myślę, że chyba zaskoczyliście. Ja sobie chyba save, no.
Ja ci tam smo...
No, dobijamy. Ja na close jest, tam gdzie my zabiliśmy typa, jest ten budynek.
Ta, ta, tak. Kurwa, ten snajper strzela tam na daleko, uważaj.
Na, na mnie jest jeden. Prze, przede mną.
Hej, ja dopalam tego.
Tu jest. Co? No. Ja pierdolę, mam to co killer.
Dobrze, się dobiło insta.
Ja pierdolę, insta mnie dobiło, nie? Na heavy chest. Cały czas heady, cały czas heady. Na, na jego respie cofnął. Pobiegł twoje prawo, twoje prawo przy tej dobudówce jest. Poszedł tą dobudówkę.
Uwaga, B S P opuszcza teren.
Flaga.
Pięć roku zabrałem.
Nie, wrac nie wracaj na swoje, jak coś, oni tam dalej są.
Jak coś już jestem.
Chłop na linkę spadł.
Mhm.
Nice.
A, próbujemy na ten sklep?
Musimy chyba, nie?
Ja spróbuję. Jakiś snajper tu kurwa strzela na sklep. E, ta, bo tu chłop leży. Chłop tu leży. Podniósł się.
Nice. To, to jest ten, co mnie w głowie zabił.
Tak, tak, tak. Ja spróbuję cię kupić, rzucę se smoka na sklep. Uważaj, bo gdzieś tu snajper strzelał, Falcon, wiesz? Gdzieś tam od ciebie.
Mhm. No. Tak. Centralnie wyszedł. Na wprost nie.
To on gdzieś biją. O kurwa, ale typa macie. Ja powiszę na placement.
Są chłopy na tej...
Nie wiem, czy dużo da, tak szczerze.
Tam przy ammo.
Nie masz smoka, nie?
Uważaj.
Na sklep dać jeszcze?
Nie mam. O, kurwa, no audio, no audio, dojechał mnie. Fajnie, że było jakiekolwiek audio.
Możemy load zrzucić im.
Mm, przydałoby się. Weź on.
To miał kurwa te same klamy co ja mam, nie?
Czy to były moje klany, ja po nim powiedzmy.
Aha.
Sklep kampion.
Kurwa.
M smoła, nic kurwa.
Masz te klamy twoje.
Czekaj, czekaj.
Siemka Artur, witam byczku. Siema Śruba, witam.
Jest sklep, sklep, masa, masa, masa.
Sklep, sklep, sklep. Na mnie close. Nie miałem kurwa aim assista. Ja mam maskę jak chcesz. A ja nie.
Dobra, ja ruszam się. Nie wiem, czy zdążymy tak, tak, ale...
Tak. Hmm, zdążymy.
Sna- snajper jest na wieży, kurwa. Tutaj.
Masz kawę? Czy rzucić kawę po boksa?
Nie. Nie mam. Nice.
Mam nalot na tego snajpera. Mo- mogę puścić, a wy się wcelujecie, jak tu przyjdziecie.
Tej chwilę.
O ile dalej jest, nie wiem, czy nie zeskoczył. Ta, dalej jest. O tę wieżę mi chodzi.
Mhm.
Mm.
Celuje ktoś do mnie, to on chyba.
Z lewej, z lewej, z lewej, z lewej, z lewej.
Ta kurwa, ca cały team, cały team!
Lewa, lewa.
Leży jeden.
Jeden nok, jeden nok.
Nice.
Drugi ma zero, drugi.
Drugi nok, drugi nok.
Nice.
Zajebiście, nice.
No i ten snajper to nie wiem, czy on tam dalej jest.
Nie.
Ale fajnie byłby top dziesięć przynajmniej z tej gierki, nie?
Są typy, nie? Kurwa, nie wiem, to skrosujemy.
Ja mam nalot, ja mam nalot jak coś.
Okej.
Jebnij im ten nalot, ja mam smoły.
Na, na nich? Na nich?
No już tak wszedł, już tak wszedł, no, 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 no.
A. Plecy, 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 plecy ktoś!
Plecy, plecy, plecy.
Patrzę ci. Po lewej jest. Nie widzę go.
Ja go kurwa nie widzę, nie?
Krak na kulkę, no. A ja miałem zajebistego tego. Hemlocka jak po kimś.
Ja mam jakiegoś hemlocka z ziemi, który jest kurwa lepszy niż mój. Nie wiem, o co chodzi.
Ja mam jakiegoś po typie, który jest też lepszy niż mój, to jest no recall, że to mój.
Ja mam, ja mam to samo, nie? Ja mam twój fal, twojego Falcon, kurwa.
Ja mam w jakimś typie i on, on pije lepiej niż mój, dosłownie.
Jedno miejsce.
Dobra, jeden. Jeden do top dziesięć, no.
Dobra. Chodźcie tu.
Dawajcie do środka, no. Weźcie dropa, nie? Ja pierdolę tego dropa, ja mam ja gram nigdy.
Chłop, prawo, prawo, Falcon!
Nie widzę, on na dachu jest.
Chodzę na dach.
O, ale mi wyjebał, co jest, on wiedział od razu.
Tu jest.
Bo krosujemy powoli do, od lewej. Chodź od lewej, może skrosujemy.
Mhm.
Z lewej strony jak coś.
Walmy się snajperem, bo co?
Tylko tu mogą być chłopy, nie? Bo tu przedtem były chłopy gdzieś u góry.
Bandami byli, no. Wcześniej.
A, y, ci, ci z prawej to są snajperzy jak coś.
Ale go tam nic nie mówić.
Lewo się ładują.
A, kurwa, jak mi ta pizza pachnie, ja pierdolę.
Będzie się gdzieś na cross.
Chłop, chłop, tu w środku!
Dawaj, dawaj.
Szczury, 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 szczury!
Uj, i to jest więcej. Jeszcze jeden na corner do...
Jeszcze jeden, ostatni w rogu, ostatni w rogu.
A, chłop dobry, nice, tak, tak. Graj placement i chuj. Chyba, że masz maskę?
A.
Masz maskę, to masz sklep, nie?
Mam, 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 czekaj, czekaj.
Po mnie masz luty, po mnie masz jeszcze luty i na pewno starszy.
O Jezu, jakie szczury. <clears throat>
O kurwa, jak nie widziałem w ogóle, nie?
Ja też, ja też, bo oni po rogach
To jest najlepsze.
Jak ty dwóch powaliłeś goli, to ja w szoku, kurwa, nie?
ciemne skiny.
To oni się zabili, <laughs> to jeszcze powalili.
Spierdolę, nie? Gram to pięć. Dobra, giera jest.
Nie no, lepiej placement, no, lepiej placement. To trzy leci, kurwa. Jakbyś wykupił, nie? Jak ktoś by zagrał placement w powietrzu. Najbliższy. Lecimy.
<clears throat> Chłop, chłop pod nami też wisi, Falcon. Ląduje jeden.
Kurwa, wykupił się jeszcze.
Nie, możemy spróbować na murek wylądować jakiś, nie niby.
Próbujemy? Stary, tyle osób wisi, w powietrzu jest więcej osób niż na ziemi, mi się wydaje.
No, chyba kolej. Dosłownie, no. Nie wiem, to może gol lecieć, ja tu wiszę do końca. No, full safe.
Trzecio?
Zbliża się chmura gazu. Bezpieczna strefa przeniesiona. Nadlatuje chmura gazu. Bezpieczna strefa jest daleko. Zalecam się pośpieszyć.
Ej, chyba że na te szczury lądujemy, tam gdzie te luty były.
Cześć.
Nie, to nie było dalej. To było dalej. A nie, to było tu. Są luty, no.
E, tu są e, nade mną po lewej.
Nad tobą jest, nad tobą jest. On ma tylko pistolet. Quick.
Nice, nice, nice.
Na mnie gdzieś jeszcze jeden był. Ej, tam jest dwóch, tam jest dwóch.
Ja nie mam broni. U mnie jest, u mnie jest.
Jakieś kurwa gówno.
Nice. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Leży.
No.
Dwóch ostatnich.
Trzeba.
Będą oni. Ta, ta, ta.
E, e, wiszą, wiszą, wiszą.
Zamknij się.
Ta, to są lotki. Zajebista giera, nie?
Nice, brawo. Brawo.
Zajebista giera, kurwa.
Zajebiście, brawo.
S K Fix.
Kurwa, let's go.
Brakuje mi dziesięć do platyny dwa.
Ile miałeś? Plus, ja, ja plus dwieście trzydzieści. Bo ty miałeś więcej tego, nie?
Plus dwieście szesnaście.
Więc...
Ja mam cztery...
Ja dwieście czterdzieści cztery.
Ja czterdzieści na minus mam.
Zajebiście. Jeszcze jedna gierka i platyna.
A ja jeszcze jedna i dwójka.